Wstajesz rano, patrzysz w lustro, niby forma jest, biceps opięty, na brzuchu jest krata, ale w głowie coś ci mówi, jeszcze nie, jeszcze nie wyglądam tak, jak trzeba. Ale wchodzisz na TikToka, widzisz gościa dwa razy większego niż ty, robi martwy ciąg na 280 kg. #NoExcuses. Zamiast motywacji czujesz presję, zamiast dumy niedosyt. I wtedy pojawia się pytanie, którego nikt nie zadaje. Czy jeszcze ćwiczysz, bo kochasz, czy już, bo boisz się przestać? W tym filmie będziemy mówić o niepopularnym temacie, czyli zbyt obsesyjnym podejściu do treningu na siłowni. Trenuj, ale zadbaj, żeby głowa trenowała razem z tobą, a nie przeciwko tobie. Czym jest bigoreksja i dlaczego to cię dotyczy? Bigoreksja to nie wymysł, to realny mechanizm psychologiczny. Czujesz się za mały, nawet jeśli jesteś większy niż 90% populacji. Twoje ciało mówi wystarczy, ale mózg mówi dalej, jeszcze i jeszcze. A każdy przerzucony kilogram to nie progres, to próba zasypania dziury w poczuciu własnej wartości. To nie znaczy, że jest coś z tobą nie tak. To znaczy, że jesteś w świecie, który gloryfikuje nadmiar i każe ci się porównywać non-stop. Media społecznościowe, czyli porównywarka do samooceny. Social media nie pokazują prawdy, pokazują szczyt góry lodowej. TikTok, Instagram, codziennie dostajesz zastrzyk idealnych ciał, idealnych treningów, idealnych wyników. Z zewnątrz to wygląda jak motywacja, ale wewnątrz zaczyna się zżerająca spirala porównywania. On ma lepszy kaloryfer, ona ma mniejsze uda, ja muszę jeszcze więcej trenować. To nie ty jesteś słaby, to algorytm cię testuje, byś nie czuł się wystarczająco. Zanim przejdziemy dalej, zatrzymaj się na chwilę i odpowiedz sobie szczerze. Czy ty trenujesz, żeby być zawodowcem, czy żeby lepiej wyglądać, lepiej się czuć i mieć mocniejszą głowę? Widzisz kulturystę na TikToku, pocięty jak mapa, żyły jak przewody, 6% tkanki tłuszczowej. Myślisz, że chcesz tak wyglądać, ale nie widzisz drugiej strony, że on pół roku je ściśle co do grama, że nie wychodzi ze znajomymi, bo ma cardio do zrobienia, że na scenie, choć wygląda jak grecki bóg, czuje się po prostu jak zombie, bez energii. Często ludzie startujący mówią, że dzień zawodów pod względem samopoczucia to jeden z najgorszych dni pomimo najlepszej formy. I że to, co widzisz, to efekt wspomagania farmakologicznego, którego ty nie stosujesz i nawet nie powinieneś, ale to temat na osobny materiał. A ty? Ty masz szkołę, pracę, rodzinę, życie. Trenujesz, bo chcesz być silniejszy, zdrowszy, pewniejszy siebie. I zamiast dać sobie szacunek za to, katujesz się, że nie wyglądasz jak ktoś, kto przygotowuje się do zawodów. To jakby porównywać swój bieg na kilometr, gdzie trenujesz po prostu dla siebie, z finałem olimpijskim i mieć pretensje, że nie masz medalu. Musisz zrozumieć jedno, nie każdy, kto wygląda idealnie, prowadzi życie, którego ty byś chciał. Nie musisz wyglądać jak kulturysta, nie musisz być na redukcji 10 miesięcy w roku, nie musisz cierpieć, żeby być fit. Tak jak dbasz o zdrowie fizyczne, zadbaj tak samo o zdrowie psychiczne.
W świecie, gdzie idealne ciała to często synonim sukcesu i pewności siebie, coraz więcej mężczyzn doświadcza czegoś, co nazywamy bigoreksją, obsesją na punkcie bycia niedostatecznie umięśnionym. W swojej książce The Adonis Complex Harrison Pope, psychiatra z Harvard Medical School, poświęcił uwagę temu problemowi. Pope definiuje bigoreksję jako rodzaj zaburzenia obrazu ciała, które sprawia, że nawet bardzo umięśnieni mężczyźni czują się niedostatecznie umięśnieni. To właśnie to poczucie niedosytu prowadzi do kompulsywnego ćwiczenia, restrykcyjnej diety, a czasem nawet do niebezpiecznego stosowania sterydów. Pope nazywa to zaburzenie odwrotną anoreksją, podczas gdy anoreksja to obsesja na punkcie bycia zbyt chudym. Bigoreksja to obsesja na punkcie bycia zbyt mało umięśnionym. Według Pope'a media i kultura nakładają na mężczyzn presję, by wyglądali jak bohaterowie filmów czy reklamy. To może prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych, zarówno psychicznych, jak i fizycznych. Gdzie kończy się motywacja, a zaczyna obsesja? Trenujesz? Super. Masz dyscyplinę, masz cel. Bo nie mówimy o tym, by akceptować lenistwo. Trzeba odróżnić te dwie rzeczy. Ale gdy pomijasz trening, czujesz się winny. Gdy zjesz coś nie fit, masz kaca moralnego. Gdy widzisz siebie w lustrze, widzisz ciągle niewystarczającą ilość masy mięśniowej. Gdy przeglądasz Instagrama, widzisz same wycięte sylwetki, a ty jesteś za chudy i w ogóle po co to wszystko robisz? To nie rozwój, to autoagresja w masce rozwoju. Nie chodzi o to, żeby odpuścić, chodzi o to, żeby nie karać siebie za bycie człowiekiem, bo granica między ambicją a autodestrukcją jest cienka, a im bardziej ją przekraczasz, tym mniej to widzisz. Musisz też wziąć pod uwagę, że dużo osób w social mediach okłamuje cię tak naprawdę, że są naturalni. Pamiętaj o tym, bo możesz się porównywać do osoby, co trenuje tyle samo czasu co ty, ale wygląda dwa razy lepiej. Wiem, bo sam kiedyś wpadłem w tą pułapkę, jak byłem młodszy i sam czasami się na tym łapię aktualnie. Ale kwestia, by mieć tego świadomość i z tym walczyć. Dlaczego mózg tak działa? Nasz mózg nie lubi stagnacji. Szybko przyzwyczaja się do nowego poziomu. Masz formę? Świetnie. Za tydzień to już norma. Potrzebujesz więcej i więcej. I tak co tydzień, co miesiąc, cały czas w trybie jeszcze i jeszcze. To spirala i jeśli nie wrzucisz pauzy, nie zauważysz, że kręcisz się w kółko i jesteś coraz bardziej zmęczony. Ale mam do ciebie jedno pytanie. Proste, ale ważne. Czy jesteś zadowolony ze swojego progresu na przestrzeni lat, miesięcy? Zatrzymaj się na chwilę. Pomyśl o tym. Zanim znowu odpalisz Instagrama i zaczniesz porównywać się do kogoś, kto trenuje od dekady albo jest na dopingu, o którym nie mówi, bo zanim zaczniesz ścigać się z kimś innym, zapytaj siebie, czy w ogóle doceniasz tą drogę, którą przeszedłeś. Czym innym jest oczywiście inspiracja, która jest pozytywna.
Jak zadbać o głowę, nie rezygnując z treningu? Tu nie będzie gadania o terapeucie, chociaż czasami jest taka potrzeba. To będą proste narzędzia, które możesz wdrożyć sam. Zacznij traktować regenerację jako element progresu, nie jako lenistwo. Oceniaj swój dzień nie tylko przez pryzmat treningu, ale tego, czy dobrze się czułeś. Porównuj się do siebie sprzed tygodni, nie do gościa z TikToka czy Instagrama. Zrób sobie raz w tygodniu trening mentalny. Zadaj sobie pytanie, po co ja to wszystko robię? Dbaj o psychikę tak, jak dbasz o dietę. Nie karm się syfem z internetu, nakarm się spokojem. Nie musisz być największy. Nie musisz być docięty 365 dni w roku. Nie musisz wszystkiego robić na 100%, bo twoja wartość to nie procent tkanki tłuszczowej. Twoja wartość to nie kolejny rekord w martwym ciągu. Twoja wartość to ty, kiedy jesteś zdrowy w głowie i w ciele. Jeśli znasz to uczucie niedosytu mimo efektów, ten film był dla ciebie. Zostaw komentarz, jeśli też kiedyś czułeś się wiecznie mały. Jeśli ten temat jest dla ciebie ważny, podziel się filmem z kimś, kto tego potrzebuje. Subskrybuj, jeśli doceniasz to, co robię. Do zobaczenia. Cześć.